Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No właśnie, witam Was w nowej serii Moto Info. Bardzo Wam dziękuję, że pierwszy odcinek tak Wam się spodobał, a przyznam wprost, że po prawie 10 latach na YouTube sam z siebie potrzebowałem lekkiego odświeżenia formatu. I czasem niektóre tematy bez sensu jest rozciągać na jeden długi odcinek, jak po prostu w jednym materiale można 6 czy 7 tematów w takich blokach 60-sekundowych zawrzeć. Więc z jednej strony będą właśnie takie odcinki w stylu Moto Info i z drugiej strony będą też odcinki, które wymagają jednak dłuższego wyjaśnienia. Dzisiaj też dla Was przygotowałem kilka, mam nadzieję, ciekawych tematów, a jeszcze w pierwszej chwili moment dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej Mubi, firmy, które zapewne dobrze znacie, strony, która zajmuje się porównywaniem ubezpieczeń komunikacyjnych. Przechodząc sobie w link, który macie w opisie tego filmu, przede wszystkim możecie przekalkulować sobie ubezpieczenie, poszukać tego, co Was najbardziej będzie interesowało, tego, co najtańsze, tego, co ma najszerszy pakiet za daną kwotę, a korzystając właśnie z tego linku, który macie w opisie tego filmu, otrzymacie zwrot w wysokości 150 zł po zakupie ubezpieczenia komunikacyjnego. Tam też jest dokładnie zaznaczone, kiedy z takiej promocji można skorzystać i są to realne pieniądze, które trafiają na Wasze konto, nie żadne bony, czeki czy inne wynalazki. Dobrze, zatem przejdźmy do pierwszego tematu. No to zacznijmy od naszego lokalnego podwórka i to, co powiem Wam, chyba nie do końca się spodoba koncernom motoryzacyjnym, bo lekko obnażę, jak te statystyki sprzedaży są mocno w Polsce zafałszowane. W mediach głośno słychać, jak to w Polsce skończył się kryzys motoryzacyjny, bo w Polsce sprzedano aut osobowych nowych o 12% więcej rok do roku, czyli rok 2023 do 2022, bo to było blisko 540 tysięcy sztuk. Super, można się cieszyć. Oczywiście miejmy świadomość, że większość z tych aut była sprzedawana do flot, a zakup indywidualny stanowił zapewne góra 20%, ale to odłóżmy na bok. Tak samo odłóżmy na bok samochody w pełni spalinowe, w pełni elektryczne, skupmy się na miksie, czyli na hybrydach typu plug-in, bo tutaj ten przykład brzmi najlepiej. W Polsce hybryd typu plug-in w 2023 roku sprzedano 13 tysięcy sztuk, czyli wzrost rok do roku jest o 26%. No w Excelu wygląda to przepięknie. Tylko już Wam pokazuję, jak te statystyki są zafałszowane. Na przykładzie jednej z marek. Bez sensu wymieniać tutaj nazwę, bo uważam, że większość koncernów robi podobnie i to nie od dziś. Ona nakazała, przepraszam, poprosiła swoich dealerów, żeby zarejestrowali na samochody zastępcze po 20 sztuk hybryd typu plug-in. Każdy z dealerów. Pierwsze pytanie, po co tyle aut zastępczych? Czyżby aż tak się mocno psuły? A z drugiej strony rozmawiamy o blisko 1000 samochodów, które w sumie w Cepiku zostały wydane, a realnie nie trafiły do klienta, bo póki co klientem dalej jest dealer, który ma te auta w swoim posiadaniu. Więc ja zawsze te statystyki to tak bym przez pół dzielił, najbezpieczniej mówiąc. To jeszcze taki szybki tip dla posiadaczy samochodów elektrycznych, jak radzić sobie z nimi w zimą, żeby jak najlepiej nam służyły. Podkreślam, w 100% sprawdzony. Przede wszystkim odstawiamy samochód elektryczny do garażu, przykrywamy go kocem.
Wyciągamy go wiosną. No to teraz niezła sensacja. Toyota Motor Company poinformowała, że spółka od niej zależna, czyli marka Daihatsu, ma zawiesić sprzedaż wszystkich swoich modeli, zarówno na rynku japońskim, jak i na całym świecie, ze względu na wielką aferę związaną z fałszowaniem testów bezpieczeństwa. Co ciekawe, dochodzenie wykazało nieprawidłowości z udziałem 64 modeli i w trzech silnikach. Należą do nich 22 modele i jeden silnik, który sprzedawany był pod marką Toyota. Stwierdzono, że firma sfałszowała testy bezpieczeństwa w przypadku zderzenia bocznego przeprowadzane dla 88 tysięcy małych samochodów. Większość z tych aut sprzedawana była jako Toyoty. Jak fałszowano? No, do testów podstawiała zmodyfikowane samochody na potrzeby testów. Z raportu wynika, że najstarsza nieprawidłowość wykryta w 1989 roku, a od 2014 roku liczba takich problemów cały czas wzrastała. Najnowsze doniesienia sugerują, że skala skandalu jest zdecydowanie większa, niż mówi się do tej chwili w mediach. Bierzemy popcorn i czekamy, co będzie dalej. Bardzo się cieszę, że grupa Volkswagena idzie po rozum do głowy i to widać na przykładzie nowych modeli, że posypali głowę popiołem i doszli do wniosku, podobno po wnikliwych badaniach, że faktycznie ładowanie wszystkiego do tych tabletów, włącznie z obsługą klimatyzacji, nie jest do końca dobrym pomysłem, bo bardzo często okazuje się, że nim my się przez to wszystko przeklikamy, to nas po prostu nie ma już na drodze. Liczę też na to, że inne koncerny również zauważą ten problem, że jednak przyciski, czy to od radia, czy chociażby od klimatyzacji, fajnie, żeby były odseparowane od tego ekranu. Czy boicie się sztucznej inteligencji? Powiem Wam tak, ja na własnym przykładzie z jednej strony lubię czasem się pobawić czatem GPT, popatrzeć, co on tam ma mi do powiedzenia, od razu mówię, nie jestem w tym momencie żadnym botem, co nie zmienia faktu, że naoglądałem się chyba w dzieciństwie zbyt wielu filmów, gdzie ta sztuczna inteligencja wyszła z laboratorium i zagrażała człowiekowi, więc mam swojego rodzaju respekt. I ciekawy przykład płynie do nas z Ameryki, z oficjalnej strony Chevroleta, gdzie Chevrolet postanowił zatrudnić sztuczną inteligencję do tego, żeby pomagała sprzedawać samochody. A sztuczna inteligencja pomagała, owszem, ale sprzedawać samochody konkurencji, bo gdy poprzez stronę zapytaliśmy się, jakiego poleca pick-upa, ona bez najmniejszej pruderii powiedziała, że Rivana R1T. Z jednej strony szacun za szczerość i pewnie swojego rodzaju analizę, ale obstawiam, że już na chwilę obecną ten czat na stronie nie działa. Lada dzień pewnie będzie zatrudniona wirtualna, już nie, realna konsultantka, która będzie nam makaron pięknie na uszy nawijała, jaki to Chevrolet jest super. A to ci ciekawostka. Wypożyczalnia samochodów Hertz, w sumie jedna z największych, jak i największa na świecie, poinformowała o tym, że wycofuje ze swojej oferty samochody elektryczne, bo ma ich dość, najprościej mówiąc. Ale od samego początku. W 2021 roku poinformowali o tym, że chcą kupić 100 tysięcy samochodów marki Tesla, że kontrakt z Elonem Muskiem jest już sygnowany.
Na następny dzień akcje Tesli skoczyły o 12% w górę. No i teraz z tych pierwszych odebranych 20 tysięcy sztuk chcą już zrezygnować, bo co, zorientowali się, że nie we wszystkich krajach prąd pochodzi z energii odnawialnej, tylko na przykład z węgla jak w Polsce? Nie, nie do końca. Tutaj zadziałały na to wszystko nie tylko takie frazesy ideologiczne, ale przede wszystkim księgowi doszli do łask, bo okazało się, że koszty utrzymania samochodu elektrycznego, już pomijając jego ładowanie, są zdecydowanie większe. Przede wszystkim chodziło o wszelkiego rodzaju kolizje, czas naprawy, jak i koszty tych napraw. No i posłuchajcie, co powiedział prezes Hertz. Chodzi o wysokie koszty naprawy powypadkowych. Jakby tego było mało, Tesla nie dysponuje podobnym zapleczem części zamiennych, co tradycyjni wytwórcy. Naprawa i likwidacja szkód w przypadku pojazdów elektrycznych mogą trwać dwukrotnie dłużej niż w przypadku porównywalnego modelu spalinowego. Ich odsprzedaż jest mniej opłacalna niż do tej pory. No dzieje się ciekawie. No dobra, było już dzisiaj o koncernie Toyoty, tak może nie do końca w pochlebnym tonie w kwestii dotyczącej Daihatsu, to pozwolicie, że delikatnie to wyzerujemy na sam koniec tego materiału, bo czy Toyota słucha swoich klientów? No jak najbardziej i to widać dobrze na przykładzie nowego GR Yarisa, który debiutuje na rok 2024. No i jak sobie spojrzycie na zdjęcia, można powiedzieć jedno, no zbyt wielu różnic wizualnie nie widać. No dobra, doszedł nowy kolor, delikatnie zostały przeprojektowane lampy, jak ktoś tam to patrzy, to zobaczy większą chłodnicę. Raczej detale, ale wewnątrz zmieniło się bardzo dużo. Jako były posiadacz GR Yarisa mogę powiedzieć jedno. Jeżeli chodzi o kwestie funkcjonalne i ergonomiczne, największym problemem było to, że fotel kierowcy był zbyt wysoko i to każdy na to narzekał i można było w internecie kupić specjalne zestawy obniżające ten fotel. No i druga rzecz, że ekran nawigacji był za wysoko, a znowuż lusterko wsteczne było za nisko i przez centralną część szyby naprawdę tam było mało co widać. No i Toyota postanowiła posłuchać i stworzyli oto taką deskę rozdzielczą. No powiem Wam szczerze, ktoś się tu chyba dogadał z Mercedesem i zaszczepili deskę od Sprintera. Tak wygląda to dosyć dziwnie, jeszcze ten osadzony ciekłokrystaliczny ekran. Niby to jest nawiązanie do aut wyścigowych. No i może najważniejsze są walory, faktycznie nie należy zwracać uwagi na to, jak to wygląda, więc to odłóżmy na bok. Ale widzimy jedno, ekran został obniżony, lusterko zostało podniesione i fotel kierowcy również został obniżony, więc tutaj chapeau bas. Co się dodatkowo zmieniło? Doszedł natrysk na intercooler, dodatkowo zwiększyła się nam moc o 19 koni, teraz mamy 280 koni, 390 Nm i założę się, że tak jak na przykładzie mojego GR Yarisa, jak pojedzie się na tą hamownię, to te 10-15 koni wyjściowo wyjdzie więcej. Oczywiście można też GR Yarisa zamówić, będzie teraz ze skrzynią automatyczną, co jest swojego rodzaju nowością i mówi się o tym, że ta skrzynia automatyczna ma być tylko o 25 kg cięższa w całym zestawieniu auta względem takiego samego auta ze skrzynią manualną, więc tutaj bardzo duży Plus, z tego co wiadomo, będzie to skrzynia jednosprzęgłowa, ale przyspieszenie ma być lepsze o pół sekundy i być poniżej 5 sekund z automatem. Prędkość maksymalna na poziomie 240 km na godzinę. Oczywiście można też założyć tak zwany pakiet sport, czyli mamy wtedy zestaw z Torsenem, mamy kute felgi z oponami Michelin Pilot Sport 4S. Cena, no w Polsce mówi się, że będzie na pewno powyżej 200 tysięcy. Ja wiem, że się można śmiać, że to takie małe auto za 200 tysięcy, kto tyle da. Prawda jest taka, że w tym segmencie raczej ciężko cokolwiek znaleźć o podobnych właściwościach, a porównywanie tego do kilkunastoletniego Lancera czy Imprezy chyba nie do końca już jest dobrym rozwiązaniem. W sumie to już chyba należy się cieszyć z tego, co na tym rynku pozostało. Podzielcie się w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na wszelkie kwestie związane z dzisiejszym materiałem, a póki co, nie przedłużając, żegnam się, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!